Hej, hej, hej! E, w ten piąteczek odbył się super mega wyścig na naszym torze, ale nie nagrywałam z tego wyścigu. <laughs> Dlatego dziś postanowiłam się przejechać łódeczką na spokojnie, bez zbędnych emocji i pokazać Wam, jak poszło. E, tutaj mamy tablicę w ogóle wyników. Kto, jak, gdzie, po co i dlaczego.
To tutaj jestem ja.
Tak, tutaj jest Stasio, to jest Lama Knight. Ja jestem, a tam.
Ja, ja się nazywam Lama zero zero siedem.
E, zdarzyło się, że były osoby gorsze od nas, ale były też lepsze.
Tak jest. A, i a tam to jest...
Dobrze, rybko, dobrze. E, I no nawet szpiegoliszkowi zdali się namówić na, e, na zabranie miejsca w łódce. W ogóle to ten tor wyścigowy powstał tutaj już dawno, dawno, dawno i czekaliśmy z zapartym tchem, e, czekaliśmy z zapartym tchem, aż będzie można się na nim wreszcie ścigać.
Już napisałam.
Tutaj nawet jakaś łódeczka została komuś. Będzie trzeba się jej pozbyć.
Tak będę miał.
A może nie.
Coś.
Chodź. Tutaj mamy właśnie łódeczki.
Tak, niestety.
Tutaj mamy w ogóle liczniki czasu. A tutaj zaczyna się kładąc łódkę. Wsiadamy sobie do łódeczki. Jak jesteśmy z kimś, to ktoś może tam nacisnąć przycisk na start. A jeśli nie, pach. Uwaga, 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 ja jedziemy. O nie, o nie, o nie, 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 nie tu. Ty, a to są teraz dwa tory? Opcja jest... Nie, tu nie działa. O ja.
Działa.
Nie działa. Za mało mi podskoczyło.
Działa. E, to co mi wytrzymało?
Za mało mi podskoczyło. Dobra. Ale to w takim układzie... Ty, ja tutaj tego wcześniej nie widziałam, że to tak robi. Tunelik, tunelik. A, i a!
Ja tutaj zablokowałem.
Tak, tak, bo trzeba do końca lecieć. Kurczę, łódek ludzie nie, nie zaczęli. Ach, sprzątać, tak jest.
Pamiętać.
Tu jest trudna opcja startu sami. O!
Pomyślę, ja tam...
O! Tutaj wystrzela, wystrzelują się fajerwerki. Wow, nie wiedziałam o tym. To chyba te płytki uruchamiają. A, to już wiem, co tam jest. Okej. To jest bardzo trudne miejsce.
Pod szalonym slalom.
O. U, ale teraz mi ładnie poszło nawet. Dobra. I tak robimy na spokojności, żeby ominąć pana kaktusa.
Jak to niech napisze w komentarzu.
I <laughs> ja nie umiem jeździć po tym torze, dlatego nie miałam zbyt wybitnego czasu.
Ja też.
Okej. A! I tutaj, i tutaj są płytki, które zatrzymują odliczanie, ale trzeba w nie wycelować. <laughs> I koniec.
Jak ktoś liczył, to to niech napisze w komentarzu.
O.
To się
Nie, spokojnie. Wiesz co, kwestia jest taka, że nie trzeba liczyć sekund, bo tutaj jest mechanizm do tego, tak? Miałam trzy staki i czterdzieści osiem, czyli trzeba policzyć sto dwadzieścia osiem plus sześćdziesiąt cztery, sto sześćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dwa plus czterdzieści osiem. Dużo. Bardzo duży czas. I teraz posprzątajmy po sobie.
Aha, trzy sekundzie i dają
O, nie ziemia. Tak, bo to jest taki system właśnie liczenia tutaj wymyślony. No, ja przyniosłam tutaj własną łódkę, więc nie będę, e, nie, nie będę jak najbardziej dawała, że tak powiem.
Dobra.
A, zobacz, bo to jest jako single player i multiplayer. To takie buty, jak jest single player, to tylko tutaj cię to przenosi. Widzisz?
Jak sam też to cię
A jeżeli jest multiplayer, czyli na dwie osoby, to też jest otwarta ta przesłona i możesz, jeden leci przodem tutaj, a drugi próbuje dolecieć tu. Jeszcze przejdziemy się tym e, torem, bo ja kiedyś właśnie widziałam tylko ten tor. I później tamta opcja była dobudowana z bąbelkami. To a może tutaj właśnie posprzątamy troszeczkę. A i widzisz, i potem tutaj razem wychodzicie. Okej, dobra, to sprzątniemy to w takim układzie.
A wiesz, jak w pani
Auć. Aha.
to też informacja dla graczy.
Że, że jaka informacja jeszcze raz?
Że, że na skanie rzucać się nie sypie.
Kurczę, tylko jest problem, że... Dobra, to ja tą jedną łódeczkę po prostu zostawię tutaj. Na starcie. Tak, ktoś będzie chciał skorzystać, to ten, to, to skorzysta.
Mam puszczać?
A ogólnie rzecz biorąc, właśnie tutaj mieliśmy podium.
I tam jest uwaga kaptu.
A tak, jest uwaga, kaktus.
I trzeba było tutaj Próbowali.
Tak, ogólnie rzecz biorąc to właśnie wszyscy byli na trybunach. W ogóle to
Tam, były, tam były barier bloki, na to są.
tu po bokach są nadal barier bloki, tak.
I w jednej wyjściu też jest barier blok.
Staszek, ale ciebie nie słychać. O, tak. Ale ciebie nie słychać, ponieważ ja mam tutaj e, mikrofon, więc <laughs> teraz bardziej tak.
Halo, halo, słychać mnie? No dobrze.
Okej. Tutaj mieliśmy też szatnię, jak się nie mylę gdzieś. Tak, są szatnie takie, zobaczcie, piękne.
I kibelek, i kibelek.
I kibelek. O, to też pokażemy kibelek. Można wziąć prysznic.
Ej, to naprawdę jesteś wcześniej.
Tak?
No?
Leci woda?
Leci.
A to co trzeba zrobić, żeby... Uuu, faktycznie prysznic. I co?
Wyciągnąć.
A, i trzeba zakończyć tutaj. No fajnie, fajnie.
Ja bym się umył.
<laughs> Ty byś się mył. Okej, fajnie, żebyś się kiedyś mył. Jest też wieża widokowa. Niestety nie można było na niej siedzieć w czasie konkursu.
A, a pokażesz, że można siedzieć na różnych rzeczach, na przykład na przykład na, na, ale na przykład na śniegu.
E, Okej, zaraz. E, I tak. Chwilę o organizacji powiemy. Była sobie, e, był ten nasz konkurs, każdy mógł być w swoim ubranku. E, I
Ja po prostu, ja po prostu miałem swój strój.
o, nie można siedzieć, to nie można. Dobra, to usiądziemy i pogadamy. <clears throat> Więc tak, wszyscy siedzieli na trybunie e, takiej pięknej. I e, tak, D F G robiła zdjęcia. A Szkogis tutaj ustawiał dzielnie barier, bloki, żeby nikt nie wychodził, nie, nie, niepokorny.
Bez tego je zniszczył.
Później zostały zniszczone, tak. A i Spiegol, jak się nie mylę, uruchamiał też właśnie e, przyciskiem nasz tor.
Tylko dwa. Mm. Ja już miałem zdjęcie.
E, wszyscy w ogóle na Discordzie Spiegola mieli zrobione zdjęcie na starcie albo na mecie.
No i ja miałem jakbym kierownikiem.
Tak. E, tutaj w ogóle kaktus zyskał e, swoje szlachetne miano. No i tak, e, ta Rira, który w ogóle wybudował ten e, tor, tam przy współpracy, jak się nie mylę, właśnie z D F G. Ja na pewno trochę wełenki dostarczyłam.
E, I ogólnie rzecz biorąc to też opowiadał, że na przykład ten piach tutaj jest specjalnie po to, żeby spowalniać, e, żeby no, móc być trochę bardziej precyzyjnym.
I oni sobie skręcać.
Wydaje mi się, oj, coś mi się myszka tutaj, o jest. E, wydaje mi się, że także w trakcie konkursu lub niedługo po nim powstała tamta właśnie wyrzutnia fajerwerków, bo mi się wydaje, że to jest właśnie wyrzutnia fajerwerków.
Ale w ogóle to.
Wiesz co, no to ona jest po to tam wysoko, żebyśmy my się tam nie dostawali bez sensu.
To, to jest środek sobie. Ale można w tym elytrą.
No ale po co? Powiedz mi po co?
Tędy wyrzuci fajerwerki.
Jakby nie patrzeć, są właśnie jakieś nowości, widzę, że endowe tutaj, znaczy endowe, jak endowe. E, nie endowe, znaczy endowe też, ale neterowe. E, nie, chodzi mi o to, że e, są tam te e, windy bąbelkowe, są tutaj te laski z endu, świat, świetliste.
Gorsze? To? A, no to.
No i tak, przede wszystkim, jak dla mnie, ważną sprawą jest, żeby powiedzieć Wam tu na tym torze, że jeżeli się ścigacie na torze lub z niego korzystacie, nie rozkopujcie toru
I go nie niszcz.
i go nie niszczcie, bo i ogólnie rzecz biorąc, to kwestia jest taka, że to jest sporo różnych fajnych mechanizmów ukrytych i szkoda je niszczyć, nie?
I hmm?
I tak, e, chciałam Wam pokazać taką właśnie drobną rzecz. E, mamy nowego w międzyczasie moderatora. Przenieśliśmy się na trochę inny, e, se-, na inny hosting serwera, jak się nie mylę. I kwestia jest taka, że właśnie mamy nowego a, a, moderatora, który dzielnie pracuje nad różnymi fajnymi usprawnieniami. Mm. My też jako gracze pracujemy nad różnymi fajnymi rzeczami, więc mam nadzieję, że niedługo ogarnę, jak się robi la-, jak się robi live'y. E, i prawdopodobnie może zrobię Wam jakiegoś live'a z budowanka. Jest to, to nad czym as-, akurat ostatnio pracowałam, jest bardzo pracochłonne, więc może być ciężko, ale myślę, że też może być ciekawie.
To nie może być szok.
Nie, chodzi mi o to, żeby zrobić live'a takiego długiego, długiego z nagrywankiem.
No wiem, ale, ale to nie może być szok.
Okej. Tak czy inaczej. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli ścigacie się na torze, dajcie znać, jakie są Wasze czasy. E, czy Wam się tor podoba. Jeżeli byliście na evencie, dajcie znać, jak było na evencie. No i oczywiście łapki w górę, suby i nie wiem, co tam jeszcze.
I M K
I do zobaczenia. Do zobaczenia na serwerze, na Discordzie, w komentarzach. I oczywiście, co ja chcę wam powiedzieć?
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.